Co to jest, dziewczyny?
Suchy lód.
Jaki suchy?
Suchy, tak.
Mogę tam włożyć rękę?
No tak, ale na krótko. Jeżeli za długo tam będzie pan trzymał rękę, to się pan poparzy.
Czyli to nie jest zimne?
Znaczy, jest bardzo. To jest zimne, ale zimne, że odczuwa się właśnie, jakby to parzyło. Idea takiego wydarzenia, takiej nocy doświadczeń moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajna, bo większość osób jest zainteresowana, nawet powiedziałabym, że wszyscy są zainteresowani tymi wszystkimi doświadczeniami.
Są doświadczenia, które zdecydowanie lepiej wykonuje się osobiście i to są takie doświadczenia jak chociażby to z suchym lodem, czy tam na górze będziemy robić wiry mleczne, będziemy robić tęczę w probówce, będziemy robić bańki przestrzenne. I właśnie te doświadczenia budzą największe zainteresowanie, największą radość, największą, myślę, też satysfakcję, bo mogą sami zrobić te doświadczenia, czego tak naprawdę na co dzień nie mogą.
Doświadczenia.
W tamtym roku byliśmy tutaj jako obserwatorzy, a w tym roku już sami wykonujemy doświadczenia. I uważamy, że to wydarzenie będzie...
Zapamiętane na długo.
Tak.
No ja jestem bardzo wdzięczna nauczycielom, że zorganizowali taką noc doświadczeń. Dla uczniów i dla nas wszystkich nie jest to tylko zabawa, ale przede wszystkim ta noc ma charakter naukowy i ona jest przeznaczona dla ograniczonej liczby uczniów. Dedykujemy ją tylko dla uczniów trzecich klas gimnazjum. Uczniowie liceum przygotowują, a uczniowie gimnazjum mają możliwość skorzystania z takiej propozycji i myślę, że są z tego powodu bardzo zadowoleni.
Powstaje ruch obrotowy i jeszcze na zasadzie konwekcji powietrze zostaje wypchnięte do góry, przez co widać taki efekt.
To są klocki Lego, wersja Mindstorm, czyli z układem elektronicznym i silnikami. Przy pomocy pana Zuziaka udało mi się wymyślić sposób, w jaki to połączyć, żeby zaczęło działać.
Mamy młodzież, która przejawia zainteresowania mechatroniczne. Oprócz tego, że szkoła ma profil ogólnokształcący, myślę, że jednak dużo z naszych gimnazjalistów trafi do szkół technicznych. Będą gdzieś w przyszłości zajmować się budową podobnych rozwiązań w makroskali.
Tą dużą dajemy jedną łyżkę dichromianu amonu tutaj. Wkładasz i zostawiasz. Wydziela nam się tutaj tlenek chromu.
Ja jestem właśnie tu przyszedłem z gimnazjum i szczerze mówiąc, tutaj całkowicie inna atmosfera. Tutaj, można powiedzieć, wszyscy się znają, ponieważ na przykład w większych liceach dużo osób się nie zna. Przychodzi na korytarzu, dużo osób właśnie nawet nie zna imienia. Natomiast tutaj praktycznie przychodzi się do szkoły i z każdym jest się na cześć praktycznie. Każdego prawie znam w tej szkole, a jestem tutaj dopiero pół roku. Więc wydaje mi się, że taka atmosfera, nauczycieli też bardzo też znam, bardzo lubię. Nie ma takiego nauczyciela, którego bym nie lubił.
To jest już druga noc doświadczeń w historii naszej szkoły. Rok temu cieszyła się ogromną popularnością, w związku z tym postanowiliśmy powtórzyć. No i tak jak pan widzi, ta noc jest do niczego niepodobna, do żadnej innej nocy, jest wyjątkowa. Uczniowie doświadczają, eksperymentują, odkrywają, przede wszystkim bawią się nauką.
Jest to świetny pomysł dla gimnazjalistów, jak i dla licealistów. Pomaga spotkać się w nieco innych relacjach z biologią, chemią, jak i fizyką. Jest to bardzo dobry sposób pokazania części doświadczalnej uczniom, a także sprawdzenia powiedzmy na własnej skórze, jak to wygląda.
Będziemy dzisiaj przeprowadzać doświadczenie nazwane burzą w probówce. Polega to na tym, że najpierw wlewamy kwas siarkowy 6 do probówki. Następnie po ściance, bardzo powoli, spuszczamy tam alkohol, żeby zatrzymać granicę faz. Następnie do probówki wsypujemy manganian 7 potasu. Manganian 7 potasu reaguje z alkoholem, wytwarzając aceton. Reakcja ta jest bardzo silnie egzoenergetyczna. Wydzielane ciepło wprowadza do zapłonu cząsteczek manganianu 7 potasu.
I widać to zaangażowanie do zdobywania wiedzy, taką solidność w zdobywaniu wiedzy, nie obchodzenie tego, nie traktowanie tego po łebkach, tylko przyswajanie tej wiedzy bardzo, bardzo solidne. Także praca tutaj, praca z tą młodzieżą dla mnie jest przyjemnością.
I obserwujemy, co się dzieje, to od razu Barwę, widzicie? Możemy pomieszać. Dobra, okej, dawaj, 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 dawaj. Dobrze, starczy, starczy. Tak. No, temperaturę taką sobie. Gdyby tu dolać wrzątek. Dobrze.
Jesteśmy szkołą katolicką, więc trzymamy się pewnych zasad, które absolutnie w niczym nie przeszkadzają, żeby żyć pełną piersią, cieszyć się życiem, być wesołym, radosnym i jednocześnie wiernym samemu sobie.
Mam się położyć? Okej.
Tutaj eksperymentujemy z suchym lodem. Jeszcze raz. <laughs>